Gospodarze, tylko, tylko Maciej Janowski zdołał wygrać bieg juniorów. Wracamy do parku maszyn. No i teraz ciekawe, co być może o tym właśnie biegu zakończonym powie pewnie niepocieszony lider drużyny gości Janusz Kołodziej.
To jest żużel oczywiście, walka na łokcie to jest jakby obowiązkowy element tego sportu. Za moment o tej sytuacji tam Łukasz Sówka po prostu zrobił miejsce dla Jasona, a ty miałeś trudności z utrzymaniem się na motorze.
No dokładnie tak, tym bardziej, że jeszcze go pociągnęło, ja tam musiałem ostro hamować, żeby, e, no, żeby nie uciec przed bandą. No taki jest żużel, nie mam do nikogo pretensji, no tak to wygląda.
Potem brakowało prędkości i to jest też esencja żużla. Pierwsze cztery pięć wyścigów dla gospodarzy z reguły to jest ten moment, gdzie oni pokazują, że są spasowani. Teraz wy już musicie szukać.
No dokładnie tak, każdy z nas stara się w którymś kierunku pójść, e, z przełożeniem, z ustawieniem, z odszyfrowaniem tego toru. No i właśnie te ruchy poczynamy.
Bo widać było, Janusz, że byłeś wolny w tym wyścigu, brakowało dystansu, więc teraz drastycznie czy na spokojnie zagłębisz się w swój motocykl?
No na spokojnie, bo tak naprawdę też dużo błędów zrobiłem w tym biegu i no mam nadzieję, że nie będę ich popełniał.
Tego życzymy, dziękuję. Janusz Kołodziej będzie zmieniał nie za wiele, ale na pewno będzie chciał zmienić tyle, żeby być po prostu szybszym.
Bardzo krytyczny Janusz Kołodziej wobec siebie. Popełniłem sporo błędów, a więc nie ma pretensji tutaj do młodszego kolegi o tą blokadę, ale do siebie o błędy, które popełnił.
Tak jak, tak jak powiedziałem, Sówka nie do końca panował nad motocyklem w pewnym momencie. Pociągnęło go w drugiej części tego pierwszego łuku. Janusz to widział, sam to skomentował, że sam musiał się ratować, odsuwając się, żeby nie doprowadzić do, do upadku. No taki jest żużel, czasami coś wychodzi inaczej niż, niż by się chciało do końca. To na tym akurat skorzystali zawodnicy rzeszowscy, wykorzystał to Kramp.